Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeota pięćset osiem, wersja R X H poliftowa. Oczywiście z silnikiem dwulitrowym Blue H D I sto osiemdziesiąt koni w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów. Inna nawet nie występowała w tym modelu. Prezentowany egzemplarz jest bardzo fajnie wyposażony. W środku pokażemy, co tam dokładnie ma. Natomiast teraz możemy powiedzieć, że tam jest naturalna bydlęca skóra, fotel kierowcy z pamięcią, fotele elektryczne, fotele podgrzewane, tempomat, head-up display, klapa elektryczna, lampy full L E D z doświetlaniem zakrętów oraz wiele innych rzeczy. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Maska aluminiowa sto czterdzieści mikrometrów, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt pięć, sto, błotnik dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, drzwi kierowcy sto czterdzieści trzy, sto czterdzieści trzy, sto dwadzieścia siedem, sto siedemnaście, sto trzydzieści dziewięć, drzwi z tyłu od strony kierowcy sto dwa, osiemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt pięć, sto trzydzieści osiem, dziewięćdziesiąt dwa, błotnik lewy tył dwieście sześćdziesiąt trzy, trzysta pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto siedemnaście, sto trzynaście, sześćdziesiąt, na dachu osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, przepraszam. Klapa jest plastikowa. Błotnik prawy tył sto sześćdziesiąt, dwieście, czterysta, dwieście osiemdziesiąt, dwieście trzydzieści, czterysta osiemdziesiąt, trzysta dwanaście. Tutaj jest tysiąc dwieście, tysiąc osiemset, a to już jest dwieście, tutaj fragmencik był gdzieś naprawiany, jakaś niewielka kolizja. Natomiast to było, był element zewnętrzny, bez wymiany. Wnęki są w oryginale, niskie wartości, więc nic nie było wycinane, wstawiane.
Tutaj widać, że malowane na zewnątrz była odcinka. I tutaj fabryczne zgrzewy. Pomiar lakierniczy tak samo. I tutaj widać też delikatnie odcinkę, czyli to była powierzchowna naprawa zewnętrzna. Drzwi sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści pięć, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia trzy. Prawy przód sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem. Prawy przedni błotnik sto, sto piętnaście, osiemdziesiąt osiem. I tak wygląda. Przejdziemy sobie teraz do mankamentów wizualnych. Odpryski po kamieniach. Tutaj na masce. I to jakaś rysa minimalna. Na zderzaku rysy od wkładania rzeczy do bagażnika. Natomiast to się nie rzuca w oczy. To jakaś mikrorysa. I tutaj też widać, że było właśnie powierzchownie naprawiane, bo odcinka pod klapką no, w niczym nie przeszkadza. I tak wygląda z zewnątrz. Teraz sobie przejdziemy do wnętrza pojazdu. Tak jak było mówione, fotel kierowcy z pamięcią, fotele elektryczne, sportowe.
Alarm, konsjerz, system satelitarny S O S, masaż w fotelu kierowcy, asystent świateł, krótkie, długie, podgrzewanie foteli, klimatyzacja dwustrefowa. Auto ma sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu. Uruchomimy go sobie. Tutaj mamy head-up display, czujniki od alarmu, oczywiście panel dotykowy z nawigacją, czujniki parkowania, przód, tył, monitorowanie martwych pól, przeglądarka, aplikacje jakieś webowe, oczywiście telefon z Bluetoothem, streaming, e, Spotify'a, YouTube'a, generalnie audio plus zestaw głośno mówiący, złącze U S B, A U X i wiele innych. Lusterko fotochromatyczne, dach panoramiczny. Bardzo fajna, naturalna skóra z odpowiednimi przeszyciami. Szyby akustyczne z przodu i czołowa. I tak wygląda. W środku przejdziemy sobie jeszcze do klapy elektrycznej. Oczywiście otwiera nas pilota z guzika. A to za chwilę. Do samochodu są dwa kluczyki. Tak jak było wspomniane, klapa elektryczna. Tutaj wszystkie rzeczy, które były wymieniane: termostat, tarcze, klocki hamulcowe, olej, rozrząd, to to wszystko będzie wypisane jak zawsze. Miły dodatek hak na rowery, na bagażnik rowerowy. Zostaje parę tysięcy w kieszeni. I tak wygląda i prezentuje się pięćset osiem R X H. Dajcie znać, co myślicie o takim samochodzie, czy Wam się podoba. Udostępniajcie, może ktoś akurat znajomy lub z rodziny szuka takiego pojazdu. Liczymy na Wasz odzew, komentarze. Dajcie znać, czy Wam się taki model auta podoba. Pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.